Widzowie, witajcie, to ja Żabeł, witam was bardzo serdecznie. No a dzisiaj zauważyłem takie pewne tabliczki, na których pisało między innymi, że mam iść za kimś śladem, bo kot mi dał jakiś prezent w postaci żaby i ma wszystko odmoczyć. No to podejrzane, nie powiem. No ale dobra, idziemy. Tutaj pokażę wam elegancko. Hop, hop, hop. Tu była tabliczka gdzieś. Tam jest, dobra. Ale kto będzie pierwszy? Ty klikaj łapkę w górę, czy dobiegaj do tej tabliczki? 3, 2, 1. Stop, mam nadzieję, że byłem pierwszy i tyle. Dobra. Chodź za mną. A dostaniesz żaby. MK. Żaby, to chcę żaby. Nie no, sobie żartuję, widzowie, trzeba spokojnie tutaj bezpiecznie grać. Więc idziemy, ale bardzo bezpiecznie. Kolejna tabliczka. Dalej. O, jest kolejna. Boję się, widzowie, powoli. O, reklama. No, reklamy się to bardzo nie boję. Dobra, idziemy. Dalej. O, tam coś jest. Tu. O, te. Im więcej, tym lepiej. Tutaj? O. Wepchał mnie coś, widzowie. Dobra, idę powolutku. Na shifcie. Widzowie. Co to jest? Teraz czy podejść, czy nie? Dobra. Jak wy klikniecie łapkę w górę, to tam pójdę, dobra? Tak się mogę umówić. Jemy sobie borówy. Dobra. Zasieję tutaj, bo może się polubię. Nie wiem, jakiś zdobywacz może jest za koteczkowicą. Ej, widzowie. Krzyż tu jest. Dobra, wywalę, wywalę. Wywalę. Dobra. Przycisk. No dobra, widzowie, to jest bezpiecznie, bo jak zrobię przycisk i no on się, no to on zostanie, nie, widzowie? No, więc klikamy za 3, 2, 1 i wchodzimy. Oj. I wchodzimy. Wow, widzowie, daj. Ej, co tu się zamknęło? Jak chcę wyjść? O, widzowie, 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 widzowie. Kopać, kopać, kopać. Widzowie, co się stało? Co? Kopać, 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 widzowie, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Widzowie, nie wiem, co się dzieje. Wow, wow, wow. Jak chcę wyjść? O nie, klikłem z pointa. I nie mogę rozwalić łóżka nawet, widzowie. Nic nie mogę rozwalić. No widzowie, zobaczcie. <laughs> <laughs> Nawet łóżka nie mogę rozwalić, widzowie. Jaki scam. A mogłem tu nie wchodzić. <laughs> O, bruk. Bruk. A i tak nie mogę go rozwalić, ja głupi jestem. <laughs> To ja może lepiej spać już pójdę. Późna pora jest. Nie no, jest dopiero 15 jakaś, widzowie. Nawet sprawdzę, 14:26. Jak stąd wyjść? Nie mogę nic rozwalić. Może będę kopał drzwi, może się kiedyś rozwalą. Dobra, widzowie, nie ma to nic sensu. Widzowie, widzowie. Przyszedł, przyszedł, przyszedł. Co to jest? Bo przyszedł jakiś dirt i mnie zalał. No jakby w sensie nie do końca dirt, bo jakieś takie jakby liście, no ale wiecie, bardzo mi się z dirtem kojarzy, no ale nie dirt był aż tak. Ała, ała, a! Głupi? No bo wątpię. Dobra, nie, ja nie wiem. Nie mogę nawet tu podejść, nie mogę nic rozwalić. Ja mam tak bez przerwy ginąć. Widzicie, nawet ginąć już nie mogę. <laughs> Wiedziecie o tym, że jak na łóżku się stoi, no to bije was to? No okej, próbuję coś mądrego wymyślić, bo już mnie to bardzo nudzi, widzowie. Napiszcie jakiemuś, nie wiem, czerwiaczkowi, bo nie wiem, żeby on mnie tu uwolnił. <laughs> Będę płakał. Ja się idę zjorać. Zobacz, już od dłuższego czasu próbuję zrobić parkura. Patrzcie, tu. Nie. Dobra, próba numer 25. O. Widzowie, nie wiem, do tego doszło, ale tu mi się udało przeskoczyć. Nie mogę tam nic rozwalać. Więc co, no chyba się muszę spalić, no co to będę tak stał. Tam miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek. No trudno, trzeba się zjorać, widzowie. Dobra, widzowie, to nara, bo no chyba nic już nie zrobimy dzisiaj.